Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór, bardzo serdecznie witam w sobotni kwietniowy wieczór. Moi drodzy, dzisiaj dwudziestego piątego kwietnia i Kościół obchodzi święto świętego Marka, ewangelisty, tego, który pierwszy napisał Ewangelię o życiu Jezusa Chrystusa. I dzisiaj czytamy podczas liturgii mszy świętej właśnie fragment z jego, z jego Ewangelii. I w tej Ewangelii Pan Jezus powierza nam misję. Mamy głosić Ewangelię tam, gdzie jest moja codzienność. Pewnie najtrudniej pośród naszej codzienności, pośród naszych bliskich, ale ta codzienność jest całym, całym światem, do którego Pan Jezus mnie posyła. I warto uświadomić sobie taką ważną rzecz, że dzięki mnie, dzięki mojemu świadectwu, cichemu, zwyczajnemu świadectwu, Wiele osób może spotkać Pana Jezusa. Moje ciche, zwyczajne świadectwo polega na tym, że mniej jest słów o Panu Bogu, a więcej jest czynów. Święty Franciszek kiedyś mówił takie zdanie: idźcie i głoście Ewangelię, a w razie potrzeby użyjcie słów. Bardzo mi się podoba to zdanie świętego Franciszka. To jest jedna myśl. I druga bardzo krótko. Chciałbym Was zaprosić, żebyście w swojej wyobraźni przywołali z wdzięcznością te osoby, które przekazały Wam wiarę. Waszych rodziców, którzy przynieśli Was do chrztu, księdza, który Was ochrzcił. Może też wiele osób, które troszczyły się o Wasz rozwój duchowy i byście dzisiaj też za te osoby się pomodlili. Oczywiście, jeśli ktoś ma przygotowaną intencję, to proszę ją podać, ale też w szczególny sposób wspomnijcie właśnie te, te osoby i za nich się pomódlcie. Ja dzisiaj, oprócz też tej intencji, o której mówiłem, chcę modlić się za dwie osoby, dwóch Jarków, bliskich też mojemu, mojemu sercu. Oni dzisiaj obchodzą swoje imieniny. Ich polecam Panu Bogu i za nich chcę się modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Intencja Pani Agnieszki, proszę dziś o dary Ducha Świętego dla Dominika. Intencja Pani Joanny za wszystkich, którym wydaje się, że stracili nadzieję o opiekę Matki Bożej. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Mamy dwie intencje. Pani Zofia modli się za zmarłych na koronawirusa w kraju i na całym świecie i o pociechę dla ich rodzin. Kasia napisała intencję: modlę się dziś w intencji mojego wujka Marka w dniu imienin oraz za świętej pamięci babcię Adelę, która jako pierwsza się ze mną modliła. Dziękujemy bardzo za tę piękną intencję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. I w intencji naszych zmarłych, może właśnie dzisiaj też szczególnie za te osoby, które przekazywały nam wiarę, które uczyły nas modlitwy, których świadectwo życia było w jakiś sposób no, budujące, jeśli chodzi o wiarę. Takie osoby przywołajmy też w naszej pamięci i pomódlmy się za nie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Marku Ewangelisto, módl się za nami. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam bardzo za wspólną naszą modlitwę, że trwacie i że jesteście. Jeśli ktoś czekał chwilę na modlitwę, to na dole pojawił się taki, taka informacja, pasek na pasku, informacja o tym, że codziennie się modlimy o dwudziestej pierwszej, że w każdy czwartek jest medytacja Słowa Bożego. A jutro zapraszam o piętnastej na transmisję mszy świętej z naszego domu, z kaplicy naszego domu. Oczywiście jutro już można być na, w kościele na, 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 na mszy świętej. Jest to ograniczenie jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. No, być może wszyscy nie, nie będą mogli jeszcze jutro uczestniczyć we mszy świętej tak na, na, na żywo, powiedzmy, w kościele swoim, to, to zapraszam na, a, jutro na godzinę piętnastą do naszej kaplicy. Moi drodzy, życzę Wam dobrego wieczoru, jutro pięknej, pięknej niedzieli i niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi, niech ma nas w swojej opiece. Bądźmy Jego świadkami wszędzie tam, gdzie na co dzień żyjemy. Szczęść Boże i dobranoc.